Jeżeli mamy piękne zapachy, to nasze mieszkanie to jest ubiór, to jest ubiór dla domu. Tak jak perfumy są ubiorem dla kobiety, tak te perfumy, zapachy są ubiorem dla naszego mieszkania. Oprócz świec, które dają piękny nastrój, są również olejki zapachowe do mieszkań. Jest też, pojawiła się nowa seria zapachów z dziedziny aromakologii. Jest to dziedzina nauki zajmująca się wpływem zapachów na uczucia i emocje. Są zapaszki, które wywołują radość, szczęście albo spokój. Takie też są.
Miesiąc temu? Aha, no to podcinasz. Najmodniejszym włosem teraz jest y, włos, który jest zdrowy i wypielęgnowany i on jest lśniący. Jeśli chodzi o fryzury, to są modne każda długość, y, różnego rodzaju boby i włosy nat- naturalne, czyli kręcone jak najbardziej też, tak? Czyli natura, jeśli chodzi o kolor, tak samo, czyli zbliżone do natury, tak? Ton dwa do naturalnych włosów. Dobieramy y, kolor włosów do włosów naturalnych jednak. Nie, nie ma takich skoków, że z blondynki, taka była moda, tak? Wszystkie blondynki robiły się na czarne, wszystkie czarne na blond i pasemka. Y, coś takiego teraz y, jest w ogóle niemodne, nie? Czyli włoski brązowe i też coś takiego, taki efekt właśnie od, od tak jakby dwóch tonów, tak? Czyli od góry naturalne, ciemne, końce jasne.
O coś świeżego, tak lekkiego jak jest wiosna. I kolory takie jak y, troszeczkę pomarańczy, turkusu, lilii. Y, takie kolory są właśnie teraz modne. Oczywiście make-up no make-up, czyli takie nuluchowe, nudo, nudowe kolory, czyli najbardziej delikatne. Y, makijaż z lat pięćdziesiątych, czyli czerwone usta, eyeliner.
No. Jak na skrzypce. Wiemy? Zaraz będziemy same robić. No. Chciałyśmy pokazać, że perfekcyjna pani domu to również taka pa- pani domu, która nie tylko przy garach siedzi i sprząta perfekcyjnie mieszkanie, ale taka, która y, do swojego domu wnosi klimat, y, serce i również pasję. Wiadomo, że jak człowiek ma pasję, y, to jest szczęśliwszy. To jest coś takiego, że w zasadzie y, na różnego rodzaju przedmioty metalowe, drewniane, szklane, y, nanosi się tło i różne aplikacje. Są specjalne papiery do dekupażu, gdzie się wycina właśnie y, czy jakieś motywy y, malarskie, czy jakieś y, kwiatuszki, wszystko, co nam się podoba. To się wycina, wydziera, y, odpowiednio się komponuje na przedmiotach.